Hejka, kochani, witam was w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj zrobimy sobie legal włamika dla mojej znajomej. Już nie mówię, że będę robiła ciągle legal włamy dla, e, dla was, bo może to być mój jedyny na moim kanale. Więc wam nie obiecuję, ale spróbuję robić częściej, na przykład robić drugi raz mojej znajomej lub mojemu znajomemu. No, wiecie, żeby po prostu robić. Eee, zalogujemy się na jej konto i stworzymy jakiegoś ładnego looka. M C Donald. Kontynuuj. Dobra, mi się już gra ładuje, a więc założyłam sobie gang chmurek. Żeby w nim być, wystarczy, żebyście oglądali moje filmy, lajkowali shorty i filmy też. I po prostu zostawić subskrypcję na moim kanale. Proste chyba. Zapamiętacie? Chyba tak. No więc już jestem na koncie mojej znajomej. Powiedziała, że możemy wybra- y, wydać te siedemset dwadzieścia star coinsów. Ona ma taki ładny, y, taki ładny styl, no. Ładny styl. Więc zdejmujemy. Widzę, że przed chwilą wbiła poziomik. Spróbujemy jakiś ładny ten loczek zrobić, żeby nie był aż taki. <laughs> um, więc zaczynamy od bluzeczek. Hmm. Widzę, że wcześniej nosiłaś takie ciemne kolorki. Hmm. Hmm. Zastanawiam się tą, czy tą. O, mój kolorek, bardzo ładnie. Yy, czarna. Czarna. Mm. Spróbujemy zrobić jakiś z tym. Zobaczymy jeszcze, jakie masz sukienki. Czarna, taka z logowania. Taka, taka. Ale zostajemy już przy bluzkach. Tą bierzemy. Zobaczymy, czy jakieś spodenki będą do tego pasowały. Chyba nie. Zobaczymy sobie spodenki. Mm. Mm. Chyba sobie kupimy jakąś ładną bluzeczkę do tego looku. Nie będziemy kupować tak dużo, żeby trochę chociaż zostało tych starcoinsów.
Nawet żeby dużo zostało Starcoinsów, po prostu żeby nie wydać wszystkiego. Bo potem jeszcze <laughs> będzie szał, że wydałam aż tyle. Mm, a zobaczmy, jakbym kupiła na przykład tą tanio. Nie, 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 nie. Ojej, jaka ładna, ale nie pasuje jak na razie. Jak do mnie. Dobra. Ta to w ogóle jakaś. Zobaczymy tą. Ta mi pasuje. Zobaczmy jeszcze w takim kolorze. Lub takim. Hmm. Chyba tak wezmę. Kupimy sobie to. Buciki. Mm, mm, mm. Chyba wezmę te. Mm. Kurtek chyba żadnych nie biorę. Bo ta to tutaj w ogóle jakaś tutaj wystaje. O, mało to widać, ale nie chcę. Ym. Może wianek na głowę weźmiemy. Okulary nie. Mm, mm, mm. Może bransoletkę. Nie, nie, nie pasuje. E, no więc branka się tak prezentują. Jeszcze jakieś włosy. Chyba zostawię te, są krótkie, ale pasują. Pasują. Makijaż. Może tak zostawmy, bo pasuje. Hmm. Oczęta. Może te takie różowiutkie, ładne są. Brwi, widzę, że masz dwie pary takich samych, więc zostawiamy je. No, ten już odpada, bo jest taki trochę za duży. Teraz się zastanawiam nad tym. Dobra, biorę ten. Biorę ten. Dobra, usta.
Hmm, chyba te zostawię. Chyba. Chyba te. Szczęka twoja zostaje. Kolor skóry też zostaje. No więc tak się prezentuje nasz look. Hmm. Jeszcze jakieś tło. Lega. Legal. Wlam od R K I. I zapisujemy sobie. Teraz czekamy, aż nam się tu wreszcie załaduje. O! Zapiszemy sobie ten styl, najwyżej sobie zmienisz. Taki, jaki był. Teraz sobie robimy artbooka. Mm. Dobra. Może, może jakieś ładne. E, jakby to nie chodziło o to może. Tylko ja chcę jakieś ładne sobie kupić tło. Za właśnie te Starcoinsy. Wydam ci wszystkie. Wydam ci wszystkie. Jakby co, sorry. Ale mi pozwoliłaś. Ty masz tu, tu? Chyba nie. Ale tło na razie nie bierzemy. Jeszcze pięć Starcoinsów i bym ci kupiła to. No kurde. O, jakie ładne. Ja to wezmę, ja to biorę. Ale ono jest ładne. Dobra, powiększymy sobie postać. Powiększymy. Może sobie weźmiemy. Dobra, to ja ci... Zaraz, ja też to mam animację. Może sobie weźmiemy mnie w innym looku. Dobra, dobra, dobra. Może ten, bo to jest w miarę spoko. Spoko loko. I obie mamy wianki na głowie. Jest ok, jest ok. Tylko ja nie wiem, czy ja nie jestem trochę za wielka. <laughs> Za większa trochę może jestem. Dobra, nie chce mi się ładować animację, więc sobie weźmiemy w moje. A, już są. Dobra, gdzieś się tu miałam.
Chyba że już ominęłam. Ale ona powinna gdzieś tu być. O, mam ją. Legal flam od chmurka V I P. Legal włam od chmurka V I P. Jeszcze jakoś ten artbook weźmiemy. Udekorujemy. Żeby było trochę ładniej. Mm. Mm-hmm. Może to. Tutaj jest jakieś, nie ma. Okej, okej. Dodamy sobie coś z tego. Może za to czterdzieści pięć, może by się coś kupiło. Coinsów. Dobra, to i przekręcamy. Halo. Okej, okej, okej. Już opanowałam sytuację. E, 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 e. Za to czterdzieści pięć może by się coś kupiło. Wątpię. Ale warto przejrzeć. Warto. Tutaj są te, ale nie opłaca ich się kupować. Jak dla mnie nie opłaca po prostu. Nie wiem czemu, ale po prostu nie chcę. Bo myślę, że one po prostu zagracają miejsce, bo ich się w ogóle nie używa. Jak dla mnie, ja ich nie używam. Nie wiem, jakie wasze jest zdanie. Ja ich nie używam. Rozdałam po prostu losowym osobom. Yy, bo nie wiem, po co ja nawet do arta żadnego ich nie użyłam. A jakbym nawet użyła, to go już usunęłam. Kilka gwiazdek sobie dodamy, żeby było jakoś dekoracyjnie.
Dobra. I legal wla od chmurka V I P. Jak nie napisałam V I P. I teraz znowu jak napisałam V I P. Dobra. Niech to się zapisuje. Przypominam wam jeszcze raz o gangu chmurki V I P. Jeżeli ktoś chce dołączyć, to macie jeszcze w opisie yy, właśnie co trzeba zrobić, więc zapraszam do opisu. Ze wszystkie gazetki, ja może to muszę wziąć już udział. Aha. Czyli wszystkie... Aha, to ja nie biorę udziału, jeżeli trzeba. Więc... To... Pa, pa! Życzę miłego dzionka, yy, dnia, nocy. <laughs> To pa, pa!